Wciąż zmagasz się z niedoskonałościami, a może trądzik to Twój problem? Jeżeli poszukujesz pielęgnacji idealnej dla skóry tłustej i mieszanej, zostań ze mną, ponieważ z marką Skin Simply Nutrition przygotowałam idealnie dobrany plan pielęgnacyjny dla Ciebie. Po pierwsze, dogłębne i regularne oczyszczanie skóry 2 razy dziennie normalizującym żelem Clear Skin, który przywraca naturalną funkcję bariery hydrolipidowej, ogranicza wydzielanie sebum i redukuje niedoskonałości. Po drugie, oczyszczanie ENZYME PEEL, rozświetlający peeling w pudrze, który delikatnie, ale skutecznie oczyści skórę z rogowaciałego naskórka bez mechanicznego pocierania. Dla spektakularnych efektów stosuj minimum raz w tygodniu, ale nie na uszkodzonej skórze. A produktem, który musisz mieć w swojej pielęgnacji, jest ACNE CONTROL, krem do stosowania codziennego o działaniu normalizującym i odżywczym. Dzięki składnikom aktywnym takim jak wyciąg z jeżówki purpurowej, ekstrakt z zielonej herbaty czy aknacidol działa przeciwbakteryjnie,